siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku usiadłam sobie przed komputerkiem, <laughs> przed ślicznym zdjęciem. Um, I wypadałoby wykrzesać coś z siebie na temat pandemii, w kontekście pandemii. To właściwie jest bardzo specyficzna <laughs> sytuacja, dlatego że ym, trzeba mieć odpowiednią perspektywę. Sądzę, że ludzie ją utracili. Zamknięcie osoby w jednym pomieszczeniu z drugą osobą wbrew jej woli już jest torturą. A co dopiero mówić o zamknięciu tych osób poprzez, w jednym życiu poprzez połączenie z ciałem. I to jest to, na co ja zawsze wskazuję. Złamanie prawa Boga. I to jest punkt wyjścia. I nie ma tu żadnych negocjacji. Ja sądzę, że to, co się dzieje w moim życiu od roku dwa tysiące dziewiątego, jest powiązane z obecną pandemią. Jest również powiązane z rozwojem kierunku filozoficznego nazywanego, nazywanego transhumanizm, niosącego zupełnie inną jakość życia, bo już nie ma mowy o człowieku. Jest związane to również z katastrofą smoleńską, która nie jest sprawą polską, ale jest jednym z elementów globalnej układanki, przeprowadzenia pewnego działania, którego kolejnym etapem jest właśnie pandemia. Ja niestety otrzymałam obraz człowieczeństwa, właśnie nie człowieczeństwa, to już nie jest człowieczeństwo. Obraz człowieka zupełnie To jest seria eksplozji nuklearnych w systemie ym, wiary, porządku świata, wszystkiego, co ja mam tutaj tą wiarę w reinkarnację, w wieki istnienia, życia, przechodzenia przez różne sytuacje, wojny, yy, tyranie, ale to, z czym ja mam do czynienia w tym życiu, jest serią ataków nuklearnych, to jest metafora, które niszczą wszystko, nie zostaje nic. Po prostu nie zostaje kompletnie nic. I taka jest moja sytuacja w relacji z ludźmi. Nie ma nikogo, z wyjątkiem mojej mamy, która jest moją mamą, więc siłą rzeczy, chociaż też mogłam się zachować inaczej, bo przecież są i rodzice, którzy chronią siebie, poświęcając dzieci, bądź rodzice, którzy wchodzą w różne układy. Ja na szczęście tej hańby nie mam. Moja mama nie jest osobą zaangażowaną oczywiście. Jest osobą prywatną, która tworzyła dom rodzinny. Natomiast rzeczywiście wszyscy ludzie w tym czasie próby zbankrutowali, jeśli chodzi o jakiekolwiek wartości moralne, zupełnie. I są to osoby prywatne, grupy, poszczyty władzy. Już zrozumiałam, że władza ta najwyższa, która niesie przyszłość w obszarze globalnym, jest zła. W takim okresie żyjemy. We mnie jest wiara w to, że ludzie mają taką władzę, na jaką zasługują. Więc i widzę to w ludziach. Naprawdę to widzę w ludziach. To też otwarcie oczu, bo ja wierzyłam zawsze, <laughs> że ludzie są dobrzy. Ze scjentologii przejęłam technikę współpracy z ludźmi, akcentowanie tego, co pozytywne i to działa w praktyce. Natomiast pozostawia ślepym na wszelkie działania, które wychodzą poza tą bezpośrednią relacją tu i teraz.
Pomijając całe niebezpieczeństwo nieświadomości tego, jaka to tak naprawdę jest osoba, bo przy mnie teraz tu jest pozytywną osobą. Nie mam nic do zarzucenia. Yy, ale <laughs> co ta osoba robi za moimi plecami albo gdzie indziej, po prostu w tym, co robili, to osobna historia. I taką osobą była Aleksandra Kicza. Natomiast tu chodzi o coś więcej. Bardzo ważna jest w tym, w kontekście polskim, yy, pozycja Kościoła katolickiego. Yy, my naprawdę żyjemy w absurdzie, w którym ten Kościół dalej usiłuje udowodnić, że Aleksandra Kicza była dziewicą, a ja prostytutką, a przynajmniej umieścić nas w tych rejonach. I trudno o bardziej ewidentny dowód grzechu tego Kościoła, tej kolosalnej nieprawdy, którą reprezentuje ten Kościół. Oskarżenia o pedofilię. Ten Kościół w dzisiejszych czasach pełni dokładnie tę rolę, jaką wobec Popiełuszki pełniły służby reżimu nieprzyjaciela. Oczywiście już się nie odnoszę do tych ikon, bo zostały podważone. Już yy, mam książkę o Wyszyńskim, ale nawet nie chcę jej czytać, bo ja widzę, jak tę nieprawdę się tworzy. Widzę ją na przykładzie Andrzeja Dudy. Bo Ola Kicza to celebrytka. Andrzej Duda jest rzeczywiście ikoną. Beata Szydło jest ikoną. Platforma jest zła, to wiemy. Ale PiS jest dobry, święty. Ziobro walczy z przestępczością. Jak to się dzieje, że tutaj sprawa Magdaleny Żuk w Egipcie, <laughs> a do mojego ciała podpina się dokładnie to, co wywołało jej śmierć? A może i jeszcze więcej. Jeżeli ona tam w ogóle umarła, bo niewykluczone, że zabito inną osobę, a Magdę uratowano z powodu jej koneksji w środowisku zorganizowanej przestępczości. I ta pandemia przychodzi w takim czasie. To jest kara Boża. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Nawet jeżeli zrobił to jeden z tych wszechmocnych, możnych tego świata, jak ja ich nazywam.
Ja wiem, że ci ludzie roszczą sobie pretensje do miana Boga, ale Bogiem nie są. I chyba nie przyjdzie im do głowy, że tak jak oni wykorzystują niektórych ludzi do przekazywa- do przekazywania pewnych treści, które chcą przekazać, Bóg może wykorzystywać ich. Co można powiedzieć ludziom na te czasy? Na pewno w naszym życiu były elementy piękna. I żyjmy tak, póki jest życie. Dziękuję za uwagę.